Już w czasach swego dzieciństwa Midas otrzymał znak swego przyszłego bogactwa. Dnia pewnego mrówki zaczęły wpełzać mu do ust, nie jednak by go skrzywdzić. Na swych plecach wnosiły do ust młodzieńca ziarna pszenicy. Lata później Dionizos, bóg wina i płodności, prowadził swą armię do Indii. Towarzyszył mu jego nauczyciel, Silenus, który nieszczęśliwie zgubił się podczas wyprawy. Nie wiadomo, czy jest to prawdą, ale ponoć stało się to za sprawką Midasa, który miał domieszać wino do wody ze źródła, z którego pił Silenus. Będąc kompletnie pijanym, Silenus nie mógł kontynuować swojej podróży. Oddzielił się od reszty pochodu i zdawało się, że czeka go marny los. Na jego szczęście Midas postanowił zaopiekować się śmiertelnie pijanym mężczyzną. Zabrał go do swego pałacu, gdzie przyjął go jak najmożniejszego z gości. Czas upływał na piciu, jedzeniu i rozmowach. Po dziesięciu dniach gościny u Midasa Sylen postanowił wrócić do Dionizosa. Gdy ten zobaczył ponownie swego nauczyciela, ogromnie był rad, a słysząc, jak dobrze zaopiekował się nim Midas, postanowił, że spełni jedno jego życzenie. Nieważne, co by to było. Król zażyczył sobie, aby wszystko, czego dotknie, zamieniło się w złoto. Dionizos spełnił jego życzenie, a z radości Midas postanowił wyprawić ucztę. Jego szczęście nie trwało jednak długo. Gdy wziął do dłoni pokarm, spostrzegł, iż w jego dłoni znajduje się teraz ciężki kawałek złota. Zrozumiał wtedy, że jego dar ma też swoje złe strony. Midasowi nie brakło jednak sprytu. Wziął widelec, który błyskawicznie stał się złoty, i nabił na niego kawałek mięsa. Kiedy jednak zbliżył go do swoich ust, poczuł zimny, metaliczny posmak. W zetknięciu z jego wargami pokarm również zamienił się w złoto. Zrozumiał wtedy, że wszystko, z czym ma styczność jego ciało, zmieni się w ten drogocenny kruszec. Jego życzenie stało się jego przekleństwem. Rozpaczał więc Midas, bo wiedział, że czeka go wkrótce śmierć z głodu i pragnienia. Ujrzała go jego córka, która chcąc pocieszyć ojca, dotknęła go. Błyskawicznie jej ciało zaczęło pokrywać się złotem. Widząc to, Midas zaczął szaleć z rozpaczy. Udał się błagać na kolanach Dionizosa, aby ten odebrał mu jego dar. Bóg wina nie miał w interesie krzywdzić króla, a więc zgodził się cofnąć jego życzenie.
Nakazał mu umyć głowę i dłonie w wodach rzeki Paktol. Po wejściu do niej Midas spostrzegł, iż piasek na jej dnie począł błyszczeć. Kamienie zmieniły się w złote samorodki. Jednak tak jak obiecał Dionizos, klątwa złotego dotyku zniknęła. Wszystko, czego wcześniej dotknął, również wróciło do swego pierwotnego stanu, w tym jego córka. Od tego momentu Midas wyrzekł się wszelkiego majątku i począł żyć skromnym, acz spokojnym i szczęśliwym życiem. Tak pokrótce przedstawia nam się mit o Midasie, królu, który czynił złotym wszystko, czego dotknął. Jednak ile w tym micie prawdy? Czy istniał w ogóle ktoś taki jak król Midas? Przekonajmy się. W dwa tysiące dziewiętnastym roku naukowcy z Uniwersytetu w Chicago badali starożytne okolice na stanowisku archeologicznym w Turkmen Karahöyük w środkowej Turcji. Miejscowy rolnik pokazał im wówczas kamień, który znalazł w pobliżu, kiedy pogłębiał kanał irygacyjny. Kamień pokryty był dziwnymi znakami, co przykuło uwagę rolnika. Naukowcy wzięli go pod lupę i odkryli, że mają do czynienia ze stelą pokrytą hieroglifami luwijskimi. Stela to pionowo ustawiona płyta z inskrypcjami lub płaskorzeźbioną dekoracją, najczęściej wykonana z kamienia. Luwijski to pismo wprowadzone i używane przez Hetytów od około czternastego do ósmego wieku przed naszą erą. Hetyci to natomiast lud, który stworzył potężne państwo, posiadające między innymi świetnie uzbrojoną armię, a w okresie swej największej świetności kontrolowali Anatolię Północną, Mezopotamię, Syrię i Palestynę. Po odszyfrowaniu inskrypcji okazało się, iż sławiła bliżej nieznanego króla imieniem Hartapu. Tutaj przechodzimy do wiadomości związanych z tematem naszego odcinka. Wspomniany wcześniej król wsławił się wojną, na której pokonał innego władcę, Midasa. Do tego czasu nikt nie miał pewności, co było dokładną przyczyną upadku Frygii, królestwa Midasa. Historycy podejrzewali, iż stoi za tym koczowniczy lud pochodzący prawdopodobnie z okolic Krymu, zwany Kimerami. Nowo poznane informacje wskazywałyby na to, iż król Midas został pokonany przez króla Hartapu. Problem jednak polega na tym, że nie wiemy, o jakim Midasie i o jakim Hartapu jest mowa. Historykom są bowiem znani wcześniejsi królowie o tych samych imionach, a jak wiadomo, dawniej sąsiednie kraje nieustannie popadały w mniejsze i większe konflikty. Więcej światła na sprawę mają rzucić nam dalsze, dokładniejsze badania i wykopaliska archeologiczne. Naukowcy podejrzewają, iż znaleziony kamień to dopiero początek i czeka ich odkrycie ogromnej ilości fragmentów przeszłości.
Profesor James Osborne z Instytutu Badań nad Językami i Cywilizacjami Bliskiego Wschodu uważa, ta stela była cudownym, niezwykle szczęśliwym znaleziskiem, lecz to dopiero początek. Uważa też, że czeka ich jeszcze mnóstwo interesujących odkryć. Możliwe, iż znajdą więcej inskrypcji, w których mogą być zawarte strzępki informacji o królu Midasie, który swym dotykiem zamieniał rzeczy w złoto. Wracając jeszcze do wątku Midasa i ludu Kimerów. Według źródeł asyryjskich w latach siedemset dwadzieścia do siedemset jedenaście przed naszą erą nastąpił najazd wojsk Midasa na anatolijskie oraz syryjskie wybrzeża Morza Śródziemnego. Spotkało się to ze zdecydowaną odpowiedzią króla Sargona drugiego, który stopniowo pokonywał sojuszników Midasa. Zahamowało to jego ekspansję. Wkrótce sam Midas miał zginąć, walcząc ze wspomnianym wcześniej ludem Kimerów, którzy z kolei uciekali przed Scytami. Wtargnęli na teren Anatolii i tam starli się z królem i jego wojskami. Tak więc na podstawie źródeł historycznych możemy stwierdzić, iż faktycznie istniał ktoś taki jak król Midas. Możliwe jest, że nie była to tylko jedna osoba, a imię to mogło nosić nawet kilku władców. Niemniej jednak mit o tym, jakoby władca miał swym dotykiem zamieniać wszystko w złoto, zapewne pozostanie tylko mitem. Być może wielkie bogactwa władcy i skuteczny początek ekspansji stworzyły legendę o człowieku, którego każdy czyn zamienia się w sukces. Wszystko, czego dotknie, zamienia się w złoto. Być może przyszłość i kolejne badania przyniosą nam nowe, zaskakujące informacje odnośnie legendarnego króla Midasa. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Pomoże to w tworzeniu dalszych materiałów. Nie przegapisz też dzięki temu kolejnego filmu. A jeśli nie było Ci dane zobaczyć jeszcze poprzedniego materiału o siedmiu cudach starożytnego świata, to serdecznie zapraszam Cię do nadrobienia zaległości. I do usłyszenia w następnym odcinku.